Hej, dzień dobry, witam Was bardzo wszystkich serdecznie. Tutaj sobie próbuję, żeby było jaśniej, no niestety nie da się jaśniej. Um, witam Was znowu na moim kanale. Wiem, że teraz jest mnie dużo na YouTubie, ale tak jak Wam mówiłam, mam trochę tych filmików, także staram się wszystko wrzucić na bieżąco, a później po prostu będzie Kraków i Zakopane. Chyba że widzicie ten filmik po, to znaczy, że miałam jakiś poślizg, ale mam nadzieję, że nie. E, mam dwa pudełka Wam do pokazania, ale teraz Wam pokażę tylko jedno. Tylko jeszcze nie mogę się zdecydować, które. Dobra, zaczniemy sobie od Glossy Box pudełka. Myślę, że tak będzie. Glossy Box. Także jeszcze raz powtórzę dla tych, którzy um, są u mnie nowi. Słuchajcie, Glossy Box jest to takie pudełko, miesięczna subskrypcja Beauty Boxa, która przychodzi co miesiąc. E, koszt tego razem z przesyłką to jest jakoś trzynaście funtów. Co miesiąc dostajemy pudełeczko. E, tym razem wiem, że jest jedna ekstra rzecz, bo dostałam maila, że będzie sześć rzeczy, a nie pięć. Także patrzymy. Nie mam zielonego pojęcia, co jest, ale ciężkie. Nie mam zielonego pojęcia, co jest w środku. Specjalnie nie patrzyłam na sneak peeki, ani też nie patrzyłam na inne filmiki na YouTubie. Jak coś było, to wiecie, od razu było e, scroll down, żeby nic nie oglądać. Jak zwykle, słuchajcie, różne rzeczy e, ze sklepów, różne vouchery, ale ja akurat ani awokado nie robię, ani e, wina, ani Hello Fresh, także e, tego nie potrzebuję. Także wszystko pójdzie do kosza, a my przejdźmy do głównego, czyli do Glossy Box. Glossy Box, słuchajcie, jak widzicie, ma, jest to klasyczne pudełko tym razem. Ja bardzo lubię te kolorowe, ale klasyczne też mi się podobają. Strasznie ciężkie jest, wiecie? W środku oczywiście już widzę, jest ulotka z Advent Calendar. Zastanawiam się, czy w tym roku nie zrobić vlogomasów i po prostu nie kupić tego kalendarza, bo tak to wiecie, kupowałam te wszystkie inne kalendarze i otwierałam wszystko na raz, a nie wiem, czy nie zrobić vlogomasa i jeden kalendarz sobie zostawić właśnie po jednym okienku tylko. Um, niby kalendarz jest warty trzysta siedemdziesiąt funtów, dwadzieścia pięć rzeczy, a koszt jego jest siedemdziesiąt funtów dla osób, które posiadają e, a, konto, e, którzy są subskrybentami. Ja myślę, że ja go zakupię, ale myślę, że zrobię to, jak wrócę z Polski, jak już weźmiemy mieszkanie, bo tych kalendarzy zawsze jest dużo i one nigdy się aż tak szybko nie wysprzedają, szczególnie, że mam dopiero wrzesień. Potem tutaj mamy glossy, aha, jest już pokazane, co jest w środku. Wszystko jest zapakowane tak. Nie wiem, co z tego jest takie ciężkie tu. No ale zobaczmy. Dobra. Uuu. Więc pierwszą rzecz, jaką mi się rzuca w oczy, to jest pasta do zębów. Pasta do zębów, nowość, Max White. E, o, e, klinicznie, u, u, klinicznie udokumentowane, że w stu procentach usuwa rzeczy z zębów, wszystkie zanieczyszczenia. To jest taka pasta. Ona kosztuje, słuchajcie, cztery funty. E, jest to e, wersja full. E, ogólnie powiem Wam, że w sumie przyda mi się, ja lubię czarne pasty, tylko ja używam z Bootsa, jest fajna. E, ale przyda mi się pod tym względem, że jedziemy do Polski, także i tak potrzebowałam kupić pastę, bo nie lubię ca- e, brać tej stąd i później przywozić z powrotem, w razie jakbym zapomniała, później nagle nie mam pasty, muszę jechać w nocy, także wezmę sobie tą pastę ze sobą e, do Polski, także ogólnie fajnie, cieszę się, pasta mi się na pewno przyda, ale cztery funty dość drogo jak na pastę, także będę się spodziewać po nich cudów. Może dzisiaj sobie wypróbuję. Kolejną rzeczą, jaką tutaj widzę, jest strasznie ciężkie. Co to jest? O, słuchajcie, jest to sto procent naturalnie wegański produkt, nie testujący na zwierzętach. Jest to naturalny pokarm dla ciała i jest to czarna herbata body scrub. Um, I tu niby mamy napisane, że mamy zmoczyć swoją skórę, wziąć um, do ręki scrub. Czyli tak jak wszystko, tak jak wszystkie inne e, rzeczy, ale jak fajnie, słuchajcie, tego jest dość sporo. Gdzie tu jest jakaś waga? sto gramów e, i uwierzcie mi, jest to ciężkie pudełko. Jestem bardzo zadowolona z tego scrubu i ten scrub, słuchajcie, jest w wersji full size, czyli to e, jest w wersji pełnowymiarowej, nie da się tego dostać w mniejszym i kosztuje siedem dziewięćdziesiąt pięć, czyli najtańszy nie jest. Mega się cieszę, słuchajcie, i jestem, e, jestem bardzo tego ciekawa i dzisiaj jak będę sobie robić moje spa, to na pewno ten scrub pójdzie ze mną i sobie go przetestujemy. Także druga rzecz, jestem zadowolona. O, co to jest? Uuu, trzecia rzecz, słuchajcie, to jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To jest siedem rzeczy, to są dwa ekstra. To chyba jest w ogóle jakiś ekstra, ekstra, słuchajcie. E, czekoladka Godiva, e, belgijska czarna czekolada e, z miękkim środkiem, ale fajnie, zobaczcie, taki batonik. Także jego tutaj oczywiście nie ma napisanego, ale jak super, bardzo się cieszę. To jest siódma rzecz, aż jestem w szoku. Kolejną rzeczą e, u, jest coś, co ja ostatnio uwielbiam. Deep Conditioner Protein Pack Coconut Oil. E, bez parabenów, bez glutenu i to jest e, Palmersa. Ja mam, e, kupiłam sobie ostatnio, pamiętacie, w tamtym tygodniu we vlogu, tą odżywkę tego Palmersa i powiem Wam, ja jestem z niej niesamowicie zadowolona. E, także bardzo jestem na, na tak, bo przyda mi się, ponieważ e, właśnie używam. Jest to produkt pełnowymiarowy i kosztuje dwa pięćdziesiąt. Tylko że ta wydaje mi się, że to jest, em, to jest bardziej e, maska taka na włosy, a ja wzięłam chyba tam zwykły conditioner, ale jeszcze zobaczę, ale tak czy siak jestem zadowolona, bo ta firma Palmer's robi naprawdę fajne rzeczy. I jeszcze wczoraj, jak sprzątałam kosmetyki, znalazłam, e, słuchajcie, szampon, e, właśnie też z Palmersa, ten kokosowy, także dzisiaj sobie przetestuję całość zestawu kokosowego, ale póki co z odżywki jestem bardzo, bardzo zadowolona. Także słuchajcie, kolejny produkt jest na plus.
Ok, kolejną rzeczą jest e, produkt. E, słuchajcie, tyle razy Wam mówiłam, że chyba nie miałam bananowego pudru, no to mam, słuchajcie, firma Mavi za piętnaście funtów. Jest to puder, nie wiem, teraz mi się przypomniało, że miałam kiedyś Luminę i strasznie mi ten puder nie przypasował. Um, także wiecie co? Ja myślę, że ja ten puder bananowy dodam do rozdania. Także to jest taka przyzapowiedź rozdania, które będzie niedługo u mnie na kanale, jak wrócę z Polski, czyli już niedługo. piętnaście funtów, produkt pełnowymiarowy, e, puder e, setting powder. Także tak, myślę, że nie ma co otwierać e, tego, e, pójdzie dla Was. Wartość piętnaście funtów, także spoko. Myślę, że Wam przyda się bardziej niż mi, szczególnie że ja ostatnio bardzo mało się maluję. Także mamy rzecz dla Was. Kolejną rzeczą jest, e, o, Carex, e, o, słuchajcie, e, Quick e, Love Hearts Fan Edition, żel do rąk, słuchajcie. W wersji e, specjalnej, limitowanej z tej wersji, co są cukierki. Kosztuje to funt pięćdziesiąt pięć. Hand gel will of... E... Okej, słuchajcie, bardzo fajne, czyli po prostu e, żel taki, e, jak się czasem stosuje po, po umyciu rąk. E, także jestem, słuchajcie, bardzo zadowolona. Bardzo fajna rzecz i myślę, że wezmę sobie go ze sobą do Polski, bo nawet jak będziemy chodzić w górach, um, to taką rzecz fajnie mieć ze sobą w torebce. Także czy tam w Krakowie nawet, wiecie, jak się zje. Kurczę, jestem naprawdę zadowolona z tego. Naprawdę, naprawdę fajny ko- kolor. Bardzo fajny produkt. Up, zobaczcie, już mi spadł. Patrzcie się, rozwalam wszystko, cała ja. Ok, i ostatnia rzecz, słuchajcie. Jest to jakiś perfum, próbka perfumu Michelle and Peach, Floria Number One. Jest to piętnaście mililitrów. Zaraz sobie sprawdzimy. Jest to e, perfum. E, o wow, siedemnaście i pół mililitra, tu jest piętnaście, także nie rozumiem tego. A, Deluxe Mini. Uuu, so Deluxe Mini, słuchajcie, koszt tego perfumu, uwaga, dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt pięć, wersja Deluxe Mini, wersja full size osiemdziesiąt pięć funtów. Także co, chyba sprawdzimy, co? Bo ja nigdy nawet nie słyszałam o tym e, panu. O Jezu, jak pachnie. Bardzo mi się podoba. To jest taki bardzo kwiatowy zapach. Kurczę, nie wiem, podoba mi się? Wiecie, to jest jeden z tych perfumów... E... Jezus, nie wiem.
To jest jakiś gościu, który ma ogrody, słuchajcie. Z tego, co jest tutaj napisane, że to są perfumy robione z kwiatów z jego ogrodu. Napiszcie mi pod spodem, czy znacie tego gościa. Kurczę, nie jestem przekonana co do tego perfumu, słuchajcie. Zobaczymy. E, zobaczę, co Andre powie. Jeżeli ten perfum jemu też nie przypasuje, to dam go do rozdania, bo po prostu może którejś z Was się spodoba, a jeżeli Wam się nie spodoba, ktokolwiek wygra to rozdanie, może przekazać dalej, aż w końcu ten perfum znajdzie swojego właściciela, bo szkoda mi wywalać perfumu wartego trzydzieści funtów. Ale zobaczymy, oczywiście dam Wam znać. Ja może muszę się oswoić troszeczkę z tym perfumem i zobaczymy, ale chyba jednak to nie jest mój zapach. Um, ładny jest, ale chyba nie jest mój. Um, także słuchajcie, taki perfum będzie do rozdania. Nie będę już go pokazywać, bo już go chyba ze sto razy pokazałam. Dobra, dziesięć minut filmik trwał, e, także jestem zadowolona. Życzę Wam wszystkim miłego dnia. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze i widzę się z Wami już niedługo w kolejnym filmiku. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to bardzo proszę, zróbcie to teraz. Wciśnijcie przycisk subscribe i myślę, że będzie nam razem miło na e, mojej ścieżce YouTube'owej. Dziękuję bardzo, buziaczki. Pa!